My bardzo chcielibyśmy doprowadzić sprawę do końca i wyjaśnić, co się dziecku stało naszemu i, i w jakich okolicznościach i dlaczego nie żyje. Ciągle jak jedziemy, to mamy nadzieję, że wreszcie coś do przodu drgnie, ale to jest bardzo... No sześć lat już jeżdżenia, a prawie stoimy w jednym punkcie.
Rodzice zmarłej Pauliny Antczak spieszą się na kolejną rozprawę w sprawie tajemniczej śmierci ich córki. Po raz kolejny zawnioskowali o ekshumację ciała dziewczyny. Mają nadzieję, że ten bolesny krok przybliży ich do ustalenia, dlaczego ich córka nie żyje.
To jest po prostu skandal.
Co się stało?
Po raz czwarty będziemy czekać na opinię Zakładu Medycyny Sądowej z Wrocławia zamiast ekshumacji. Będziemy oczekiwać na kolejną wypowiedź tego samego biegłego z Wrocławia.
No tak.
A dlaczego sąd się nie chce zgodzić na ekshumację?
Tego nie wiemy.
Tego nie wiemy.
Tego nie, ma, nie wiemy.
Czyli po raz kolejny państwo zostają z niczym.
Jak byliśmy w punkcie wyjścia, tak jesteśmy.
Córka państwa Antczak po ukończeniu szkoły średniej wyjechała z rodzinnego Koźminka koło Kalisza na studia. Bardzo lubiła czytać. Próbowała swoich sił w pisaniu wierszy. Zwłoki dziewczyny zostały znalezione w jej mieszkaniu we Wrocławiu wcześnie rano, we wrześniu dwa tysiące czternastego roku. Ciało odkrył jej chłopak, Dawid Z., z którym mieszkała dziewczyna. Zrozpaczeni rodzice Pauliny natychmiast pojechali do mieszkania, które kupili córce.
Tu jest w ogóle wszystko inaczej niż było.
Rozumiem, że nowi najemcy tutaj po prostu mieszkają.
Tak, tu są nowi najemcy.
Tu, tu był tapczan,
Tu był tapczan tak jak jest, on, yy, on był złożony i tu był na środku dywan, no więc tu ciało córki leżało.
Mhm.
No tak, tak na tej długości
tu w tym miejscu.
Mhm.
tutaj.
To są akta całej sprawy. Prokurator już na miejscu zdarzenia wypisuje postanowienie o przeprowadzeniu sekcji, gdzie wpisuje jako przyczynę okoliczności zgonu upojenie alkoholowe, zgon we śnie.
I to było jeszcze przed sekcją zwłok.
To było w dniu, w dniu śmierci córki, przed sekcją zwłok.
Przed. Lekarz, który reanimował córkę, absolutnie nie wspomniał w swojej karcie, że, że jakiś alkohol było czuć, albo żeby, żeby w ogóle to miało coś wspólnego z alkoholem ten zgon.
To, to skąd taki wniosek prokuratora?
Dla mnie to jest sugestia taka, że po prostu to śledztwo od samego początku miało być umorzone.
Kilka tygodni po śmierci dziewczyny przekazane zostały wyniki sekcji zwłok. Ku zaskoczeniu prokuratorów w jej ciele nie znaleziono ani odrobiny alkoholu. Pojawiły się za to kolejne tajemnice.
Czy w wynikach sekcji zwłok jest określona przyczyna śmierci państwa córki?
Nie. Wyniki sekcji zwłok badań laboratoryjnych nie pozwalają na jednoznaczne ustalenie przyczyny śmierci denatki.
No i to prokuratora nie niepokoiło? W jakich okolicznościach
Nie.
No nie, nie.
zmarła państwa jednak bardzo młoda córka?
Nie. Nie.
Moim zdaniem no do czegoś tu musiało dojść, no bo jakaś przyczyna zgonu musi być.
Mhm.
Tutaj na przykład dziwną rzeczą jest to, że na tej szafce stała kroplówka. Ona była zaparowana, przygotowana do wkucia z taką resztką płynu.
Mhm.
Ta kroplówka nie została też, zresztą nic nie zostało zabezpieczone, bo tam zabezpieczone ślady było Z. Czyli, a, a tego nie wie nikt.
A po co była ta kroplówka tutaj?
Córka miała wkucie w prawym zgięciu. Najbardziej przerażające jest to, że nie wiemy, co było w tej kroplówce, ponieważ było nie, nie wykonano w ogóle podczas sekcji toksykologii.
Mhm.
Co w tych czasach, jeszcze w tak w młodym wieku, to jest aż po prostu niebywałe.
Występujemy już od dłuższego czasu do sądu o ekshumację zwłok, ponieważ to jest, to jest dla nas bardzo trudne i nie wiem, jak to w sumie przeżyjemy, ale to jest jedyna w tej chwili możliwość, żeby ustalić przyczynę śmierci, żebyśmy mogli wreszcie spokojnie zacząć żyć.
Mhm. Czyli, po... Czyli powtórzyć sekcję zwłok?
Powtórzyć sekcję zwłok, zrobić badania, które nie zostały wykonane, a da się jeszcze wykonać.
Mhm.
Bez tego to my nie ustalimy w żaden sposób przyczyny zgonu.